It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam dzisiaj. Właściwie wczoraj. Nagrywałem to wczoraj. Ale podzieliłem na pół, bo vlog mi wyszedł za długi, więc wybiłem ten dodatek, który też się rozrósł do dzisiaj, czyli jutra mojego. Gdzieś kiedyś już o tym wspominałem we wcześniejszych vlogach i miałem okazję też oglądać ostatnio bajki dla dzieci z dzieciakami i wtedy chyba też użyłem tego stwierdzenia, że dzieci traktuje się jak małych debili, a nie ludzi o mniejszym zasobie wiedzy. No bo to są ludzie, którzy są jeszcze niedorośli, nie mają pełnego zasobu wiedzy, nie byli w szkołach, nie mają dużego szeregu informacji, do których mogą się odnieść. No to tak samo jak informatyk rozmawia z humanistą i wspominanie o programowaniu humaniście sprawi tylko, że będzie miał taką minę jak ja zazwyczaj, jak się do mnie coś mówi. Tak samo jest z dziećmi. Dzieci niektórych rzeczy nie wiedzą, co nie znaczy, że są głupie. A robienie bajek tak, żeby dorosły czuł się jak kretyn, nie jest najlepszym sposobem na wychowywanie dziecka, a jak wszyscy wiemy, telewizja teraz wychowuje dzieci. I bajki, które puszczamy swoim pociechom, jeżeli ktoś takowe posiada, ja nie. Zamiast budować jakiś zasób wiedzy, które dzieci rozwija, albo chociaż drażnić ten element estetyczny, żeby dziecko zaczęło odczuwać różne rzeczy na sposoby do tej pory nieodkryte przez to dziecko, to wali się dzieci obuchem w łeb, tak żeby nie myślały w ogóle. Były bajki, część starych bajek, część nowych bajek. Niektóre z tych nowych bajek były znośne, inne o jakimś latającym psie i w ogóle szczurach czy myszach w metrze. To było tak głupie, że po prostu... A stare bajki, Reksio, oglądało się z przyjemnością. Nie mówię tu z sentymentem, bo jako dziecko nie lubiłem Reksia, ale teraz patrzę, że jest to sensowna bajka, która w pewien sposób rozwija. Postacie nie mówią, w inny sposób komunikują się z widzem i między sobą na ekranie, co buduje takie relacje. Nie wiem, czy ktoś z was, jak był mały, miał styczność z dziećmi, które nie mówiły po polsku. Na przykład jakieś dzieci z Anglii, z Francji, z Rosji, z Niemiec, gdzie trzeba było się dogadać na migi, nie używając języka. Jeżeli ktoś to przeżył, to od razu widzi element tego sposobu, takiego przeskakiwania formy werbalnej do przekazu myśli. Właśnie w Reksiu to jest świetnie zrobione i to jest sympatyczne. To boli, że idzie się na bajkę Disneya i nie mówię tutaj o tych nowych, dobra, Zaplątani to jest wyjątek, ale nie mówię o tych nowych twórczościach Disneya w stylu Hannah Montana, tylko właśnie o bajki mi chodzi, bajki Disneya, które są naprawdę przemyślane dla dzieci do konkretnego poziomu rozwoju. A ogląda się w telewizji publicznej wykupione bajki na wieczory, tam nie wiem, na 19 jest chyba wieczorynka i ma się wrażenie, że oni te dzieci po prostu chcą brainless. No to dzisiaj na tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę, hej! Chciałbym taki mieć.